Dzień dobry. Zbieram się powoli z faenzy. E, już trochę lepiej jest, dalej boli, ale już przynajmniej mogę się przemieszczać, co jest dużym plusem. No właśnie. Dzisiaj tak z rana miałem takie przemyślenia, że sto sześćdziesiąt kilometrów, które mam zamiar przebiec za dwa lata i badwater, który mam zamiar przebiec za chyba pięć lat, jest osiągalny. Dużo pracy jeszcze, ale jest osiągalny. I już się prawie spakowałem. Zostało tylko wino, które mam nadzieję przekazać właścicielce, żeby sobie skorzystała. I tyle. Trzeba ruszać w drogę. Jest parę rzeczy, które tu zostawiam niestety. No ale cóż, na wszystko przyszło czas. Służyły mi przez dwa maratony i przez ultramaraton. Natomiast już się nie nadają do biegania. Są porwane za bardzo. Tak więc jestem bez butów, ale w ostrogach. I ruszam zawrotnym tempem przed siebie. Najpierw poszukamy czegoś do zjedzenia, a potem wybieram się do Bolonii pociągiem. Skąd polecę do Paryża. Mój pierwszy raz we Francji. Grazie, ciao. Nie wiem, jak to robią ci Włosi, ale po prostu kawa jest tak genialna. W każdej, w każdej kawiarni, nawet takiej malutkiej, stoi ekspres za pewnie czterdzieści pięć tysięcy euro. Może przesadzam, ale wyjątkowy. I kawa jest tak pyszna jak nigdzie indziej. Pyszniejsza niż w Hiszpanii.
Della collaborazione e buon viaggio.
Mam jeszcze pięć godzin do odlotu z Bolonii do Francji, więc postanowiłem trochę pozwiedzać Bolonię, przynajmniej odrobinkę rozruszać nogi, bo nadal jest jak jest. No dobra, zobaczmy, co Bolonia ma do zaoferowania. Nawet w Bolonii wiedzą, że przybiegłem.
Fajny tekst usłyszałem w podcaście Tima Ferrissa, który właśnie teraz słucham. Jest taki super koleś, który też ma bucket list, taką listę swoich życzeń, ale trzy poziomy, robi ją powoli i powiedział takie super słowa, które po prostu skupia się na tym, co masz i czego nie możesz zrobić, a nie na tym, czego nie masz i co możesz zrobić. W ten sposób będziemy doceniać to, co mamy w tej chwili i też budowali siebie w ten sposób, aby robić rzeczy, które wydają nam się nieosiągalne. I to nie jest problem w tej chwili, jak masz dwadzieścia trzydzieści lat, ale tak jak autor mówi, gdy masz pięćdziesiąt lat i całe życie budowałeś w takim modelu, że na, na początku myślisz tylko o rzeczach, których nie masz i których pewnie nigdy mieć nie będziesz i nie myślisz o rzeczach takich wyjątkowych, które są na twojej liście marzeń, ale boisz się ich i w ogóle są straszne i przerażające, no to budujemy, budujemy siebie, budujemy siebie, zmieniamy swoje nastawienie i budzimy się w wieku pięćdziesięciu sześćdziesięciu lat jako osoby, które ciągle marzą o rzeczach, których nigdy nie będą miały i osobach, które nigdy nie zrobiły tego, co chciały zrobić. Nie ma sensu. Lepiej robić fajne rzeczy. To Mirku, to po co, po co robisz te wideo tego wspaniałego Lamborghini? No, dlatego, że ładne, więc warto zakamerować, ale nie potrzebuję w tej chwili, się nie skupiam na tym, ale ładne. Kiedyś się przejadę, ale nie potrzebuję. Może kiedyś będę potrzebował, ale nie teraz. I jeden z ostatnich kroków naszej podróży, czyli Francja i Paryż. I udało mi się znaleźć miejsce w samolocie, raczej nawet zostało wylosowane, z miejscem na nogi, żeby moje nogi odpoczywały po ultramaratonie, co jest dość ważne. A już wracając z Paryża do Warszawy, też dopłaciłem chyba sześćdziesiąt złotych, żeby mieć jeszcze miejsce na nogi. Miejsce na nogi, niedoceniona rzecz w podróży. Pierwszy raz we Francji. Według mojej kategorii zaliczania państw, Francja się liczy jako kolejne państwo, więc jestem pierwszy raz we Francji. Nawet widziałem wieżę Eiffla przez okno samolotu. Co dla mnie jest bardzo ekscytujące. Teraz tylko kupić małe prezenty dla dzieci, coś zjeść i trochę popracować, bo jeszcze dzisiaj mnie czeka jakaś godzina takiej solidnej pracy, którą mam nadzieję zrobić teraz na lotnisku. Takie życie taty i przedsiębiorcy.
Coraz bardziej dochodzi do mnie, że ta idea trzech poziomów jest dobrze skonstruowana i, i to nawet moje obecne przemyślenia, bo teraz miałem dużo czasu na myślenie, że e, dopóki nie przebiegłem tego swojego ultramaratonu, to nie sądziłem, że w ogóle krok drugi, a tym bardziej moje takie wielkie marzenie, krok trzeci jest możliwe, czyli badwater. I nadal jeszcze nie do końca wierzę, że jest możliwy, ale wierzę, że jest możliwy krok drugi, czyli przebiegnięcie stu sześćdziesięciu kilometrów. Przebiegłem sto, w sumie bez większego trenowania i poszło, więc jeżeli się przygotuję bardzo, to sto sześćdziesiąt kilometrów przebiegnę bez większego problemu. Ale nie miałbym tej myśli, gdybym nie przebiegł tych stu kilometrów, więc tak samo było z YouTube'em. Nigdy bym nie powiedział, że nagram trzysta sześćdziesiąt pięć dni vloga, zanim nie zrobiłem stu dwudziestu, zanim nie zrobiłem trzydziestu. Po prostu małe kroki, podzielenie wielkich celów na małe kroki, celów, które są nieosiągalne dla nas jako cele. Bardzo mi pomogło w tym całym procesie i coś czuję, że z tego się zrodzi coś naprawdę fajnego. I już w Polsce wrócił z tarczą, wyjechał i wrócił z tarczą. Pięknie. Więc y, mała prośba do ciebie na koniec dzisiejszego odcinku. Mam nadzieję, że ostatnie odcinki dwa, trzy ci się podobały. Jeżeli tak, to proszę cię o jedną rzecz. Wypisz sobie dzisiaj dwa albo trzy, wystarczy, bo niektórzy mają problem z dłuższymi listami. Dwa albo trzy cele, takie duże, swoje, o których zawsze marzyłeś albo marzyłaś, a cała reszta się ułoży. I promise. Tak więc lecę na Ubera. Jutro cały dzień szkolenia. Tak więc cóż mi pozostaje powiedzieć. Do zobaczenia jutro.